Celu wciąż przemierzał kontynenty. Na Insta licznik się przekręcił,
Podoba mi się, jak się uśmiecha w tych kluczowych momentach, jakby mega, mega... Dobra, ona jest mega spoko. Zapytam ją, czy nie chce porobić jakichś większych kiwek. Napiszcie +1 czat. Tylko kurwa, jak zobaczę, że nas shipujecie, to od razu koniec zabawy, bo ma narzeczonego. Od razu wam mówię. Także pilnujcie się.
kiedy zrobił selfie. Dziewczyny mdlały,
<laughs> Botez.
<laughs> Ale ma bekę. <laughs> Nornicę zawaliła do kamerki w ogóle.
Botez on both flying side. <laughs> Oh my god.
gdy niby niechcący puszczał ręcznik piłka, żeby mu się przyjrzeć, aż stanęła na obręczy.
Dzięki za suba, brawurowy.
Europa, Ameryki, przez Australię do Afryki. Nie musi znać języków, żeby poznawać języki. On tylko ją zaliczył, to się liczy i się zmył. Nawet nie wiedziała, że to był. Europa, Ameryki, przez Australię do Afryki. Nie musi znać języków, żeby poznawać języki. On tylko ją zaliczył,
Ale reakcję ma na to, że nie musi znać języków, żeby poznawać języki. Jakby bardzo emocje zdradzają jej twarz. Jest taka zszokowana. Dosłownie to jest taki szok.
to się liczy i się zmył. Nawet nie wiedziała, że to był
Intercontinental Bayer.
Intercontinental Bayer.
Najlepszy jest Matemax, który robi salto głową w tym filmiku. Jakby...
Continental Bayer.
Szkoda, że nowokrety... O, że nowokrety nie znają tego filmiku, bo już chyba spadł z rowerka. Dużo was minęło, ziomale, mówię wam. Historia z Metinem.
Continental Bayer.
Oh, what was that?
Rzymianie.
Bayer.
Who was that?
Ba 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 Bayer. Ba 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 Bayer.
But this is really him, or is a Photoshop? It's a
No nie mogę, no! Ale S na dęciaka. Co ja mam teraz jej udowadniać coś? Tak. Teraz to ja jestem mega chudy, widzowie. Bez kitu. Serio jestem mega chudy, giga chudy.
Photoshop, right? I was Nemo. Was Nemo? Okay. Is this a Photoshop? I mean, it's a Photoshop. No, you're trolling. It's not him. It's really him? I don't believe him. I don't believe you. <laughs> No, I don't believe you. It's not him. Yeah, it's
Nie no, czemu sać, widzowie? Nawet lepiej. To jest ten moment, w którym oponentka tak wysoko was stawia, że aż mówi, nie, to nie możesz być ty. To nie ty. Rozumiecie? I w sumie trochę ma rację, bo teraz tak nie wyglądam. Ale co to ma za znaczenie? Jakie to ma znaczenie?
so much Photoshop. No, no, no.
Intercontinental Bajers.
Wait.
Bajers.
Actually, I cannot understand. It doesn't seem like Photoshop.
Oho, giga ogar łapie.
I don't know. Lewus, is it him really?
Intercontinental
Yeah. Is this picture him or is Photoshop? Okay, you're in classes.
Ale że...
Sorry, we don't want to disturb you. It's really him? It's him. 100%? I mean, also the muscles. <laughs>
Przecież to nawet nie jest jakaś forma mutant. Ja tu wyglądam mega przeciętnie. To też jest korzystne zdjęcie. Jeszcze Lewusa się pyta, a Lewus udawał, że jest na zajęciach i nie powiedział nic. No, łatwo na dęciaka Lewus poleciał.
I mean, didn't you add a bit of extra boom? Extra, an extra
Napisał, że to ja? Dobra, sorry, my English is not good.
no? <laughs> No? <laughs>
Yes, maybe we can do.
It's 100%? <laughs>
Dobra, widzowie, bo Paris czeka. Obejrzymy to sobie po treningu z Parisem ewentualnie.